Aha. Jo. Prawdziwa zajawka nigdy nie gaśnie. Koło chuja mi to lata, kto dziś się obudzi, jak to przy tym zaśnie. Snuje baśnie i legendy, głos przybłędy, włóczy kija, mamma mia, jak Baltazar Gąbka. Szukam rozwiązania, chęć nagrania bez gadania jest moim priorytetem. Idź precz z tym bzdetem, u mnie nie ma lipy. Nie po to zapierdalam dniami i nocami, by się podzielić owocami swojej pracy, tak rodacy, kto jest chętny do współpracy. Zwykle są biedacy, czołem pracy, jestem jak pan Kracy, lecz tym się nie chwalę. Skromna osobowość to jest moje ale, wytrwale dążę do swojego celu. Tak jest, W C obywatelu. Nie krępuj się, nie wstydź z byle powodu. Dziwne to jest gówno, które nie robi smrodu. W ramach dowodu sram na to wszystko, co daleko i na to, co jest blisko. Nie krępuj się, nie wstydź z byle powodu. Dziwne to jest gówno, które nie robi smrodu. W ramach dowodu sram na to wszystko, co daleko i na to, co jest blisko. Sram dalej niż widzę, taką mam stylówę. Cisnę złotówę, nie idę na klasówę.
Wrym, wrym, wrym.
Pierdolę kranówę, opierdolę se grochówę. Chuj kładę na hamówę, jak mruwa na charówę. W dupie mam łapówę, zatrzymaj se tą stówę.
Jo.
Przyda się na wymówę, idzie lato, zadbaj o lodówę. Fajną masz miniówę, Zrobim parapetówę, jak skończę, to dorzucę półlitrówę.
Ej. Jo.
Zmienię płytę, jak przystało na D J-a. Temat się odkleja, a pociąg wykoleja.
Ej.
A ja jestem z Firleja. Wiesz, o co chodzi, toczy się tuleja, a ja rąbię z woleja, bo nie jestem fleja. Idziesz na zakupy, nie zapomnij troleja. Nie krępuj się, nie wstydź z byle powodu. Dziwne to jest gówno, które nie robi smrodu. W ramach dowodu sram na to wszystko, na to, co daleko i na to, co jest blisko. Nie krępuj się, nie wstydź z byle powodu. Dziwne to jest gówno, które nie robi smrodu. W ramach dowodu sram na to wszystko, co daleko i na to, co jest blisko. Ej.